W stworzeniu egzotycznego klimatu na tej sali pomogą mi owoce. W wyjątkowych kolorach. Udało mi się zdobyć okrągłe stoły na salę. Wiem, że młodzi o nich marzyli, więc oto są. Ale oprócz tych stołów są również piękne różowe obrusy. Tym razem postawiłam na naprawdę wyjątkowe kwiaty. Rzadko spotykane na weselach. Jakże piękne, kolorowe i o ciekawych kształtach. W kompozycjach kwiatowych dominuje czerwony imbir, kurkuma, glorioza i storczyk tajlandzki. Te tropikalne liście o nazwie monstera będą pełniły wyjątkową rolę na tym weselu. Będą pod talerzami. Czas na moje ananasowe szaleństwa. I teraz znajdą one swoje miejsce na każdym stole. Te intensywne kolory przełamuję biało-czarnym wzorem na serwetkach. Teraz moment, kiedy moje ptaszki usiądą sobie na listku tej tropikalnej kompozycji kwiatowej, która zdobi stół młodej pary i odpoczną, jak na wakacjach.